Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Dzień dobry Państwu, na antenie audycja Rozmowa Dnia w studiu Radia Wilno Beata Naniewicz, a naszym gościem jest dzisiaj pani Maria Rekść, mer rejonu wileńskiego. Dzień dobry, pani mer.
Witam Panią, witam szanownych słuchaczy.
Mija dokładnie rok pracy w czwartej kadencji na stanowisku mera rejonu wileńskiego. Przed miesiącem złożyła pani sprawozdanie z działalności za rok ubiegły. O jakich podstawowych osiągnięciach mówiła pani?
No, w, swojej, w swoim sprawozdaniu przede wszystkim e, była rozmowa o tym, co samorząd dokonał za cały rok. Przede wszystkim to priorytetem w samorządzie jest oświata. Bardzo cieszymy się, że udało się nam już akredytować dwadzieścia jeden gimnazjum. Właśnie w piętnastym roku to sześć szkół średnich było dokonano renowa- akredytacji i przede wszystkim szkoły były przeszukowane po renowacji i cieszymy się, że mamy już dwadzieścia jeden gimnazjum. A w piętnastym roku to była szkoła Bujwicka, Rukońska, Bezdańska imienia Juliusza Słowackiego, Mickuńska, Lawaryżska i szkoła średnia Świętego Jana Bosko w Jalówce. Jak również cieszy to, że już dokonaliśmy renowacji w wielu, wielu placówkach oświatowych i w piętnastym roku była zakończona renowacja gimnazjum Świętego Jana Bosko w Jalówce. Odnowiliśmy gimnazjum i dokonana była renowacja i modernizacja, powstały nowe budynki Urszuli Leduchowskiej w Czarnym Borze. Została też dokonana renowacja i remont, wielki remont taki od wewnątrz w gimnazjum w Awierzeniach. Zakończona renowacja i remont wewnątrz gimnazjum w Pogirach. Podstawowa szkoła w Szumsku została odrenowowana, wyremontowana. Teraz bardzo piękniutkie wygląda, jak również dokonano renowację w czterech placówkach oświatowych od wewnątrz, a od zewnątrz jeszcze mamy plany na przyszłość. To gimnazjum w Rukoniach, w Bezdanach, podstawowa szkoła w Kiwiszkach, jak również w Mościszkach. Też mamy no, cieszyć się z takich sytuacji takiej, że powstały wielofunkcyjne centra w Szumsku, w Rukoniach, w Sużanach, w Wolczunach, w Mościszkach, w Grygajciach. Czekają na otwarcie w Lawaryszkach, w Rudowsiach. Ja mówię to właśnie, co powstało w piętnastym roku, a do piętnastego roku w kolejnych też miejscowościach powstały wielofunkcyjne centry. Jak również został odnowiony dwór Howaldów w Myszygole, gdzie pod jednym dachem będzie Centrum Rzemiosł, Dom Kultury, biblioteka, siłownia, miejsce dla działalności wspólnot lokalnych i giełdy pracy.
Jak również mówiłam i cieszę się z tego, że w dziedzinie sportu wiele udało się zrobić. Do piętnastego roku, prawda, było zbudowane wielofunkcyjne wielkie stadiony sportowe w Kowalczukach, w Rudominie i jak również dziewięć mniejszych, a w piętnastym roku zostało zbudowane boisko około szkoły podstawowej Świętej Faustyny w Rzeszy, obok gimnazjum Świętego Kostki w Podbrzeziu. Teraz realizujemy jeszcze w stanie realizacji duży projekt na skalę państwową, to powstanie tras biatlonowych z gmachem administracyjnym dla szkoły sportowej w Niemenczynie. Pracę kontynuujemy w tym roku, już tras, z tras korzystają sportowcy. Jak również bardzo cieszymy się, że została zakończona budowa takiego wielkiego projektu, bardzo potrzebnego dla najbardziej pokrzywdzonych, to dzieci. To powstał obiekt Centrum Pomocy dla Dziecka i Rodziny w Giesiszkach. Obecnie trwa wyposażenie i mamy nadzieję, że w tym roku skrzywdzeni losem dzieci odnajdą rodzinne, ciepłe, ciepło w tym ośrodku. Jak również w piętnastym roku zaczęliśmy remont gimnazjum w Mickunach i w Podbrzeziu Świętego Kostki, które kontynuujemy w tym roku. Tu dofinansuje również Wspólnota Polska te projekty. No i jak również w piętnastym roku oddaliśmy do użytku już szóste nowe przedszkole w Suderwie. Też zawdzięczam dla Stowarzyszenia Wspólnota Polska, które też dołączyła się do realizacji tego projektu. Rozpoczęliśmy w piętnastym roku rozbudowę przedszkola w Rzeszy, która teraz trwa. Jak również zostały stworzone odpowiednie warunki, otworzono wiele grup przedszkolnych w wielu szkołach. Jak również cieszy, że poprawiamy warunki dojazdu do szkół najmłodszych uczniów. Zakupiliśmy w piętnastym roku pięć nowych busów dla szkoły Rzeszy Podstawowej Faustyny Świętej, dla szkoły, dla gimnazjum już Batorego w Laworyszkach, w Rukoniach gimnazjum, dla gimnazjum Ruszczyca w Rudominie i gimnazjum w Mickunach. Jak również przy tej, w tym, przy tym temacie chcę pocieszyć się również, że kolejne pięć busów otrzymaliśmy z macierzy. Udało się realizować wiele też pięknych projektów, działalność których będzie służyła miejscowej ludności jako ośrodek kultury, oświaty, sportu, usług socjalnych. To będzie tym miejscem, gdzie wiejska społeczność mogła spędzić, będzie mogła spędzić treściwie czas. No, nie mniej ważne to są infrastrukturalne projekty. Każdy chce mieszkać, mając dobre warunki. I samorząd ciągle trwa polepszenie warunków dróg, oświetlenie ulic.
W piętnastym roku wykorzystano na drogi prawie cztery i pół miliona tysięcy euro, na oświetlenie półtora tysięcy, półto, przepraszam, cztery i pół miliona euro na drogi, na oświetlenie więcej niż milion euro. I tu w tym miejscu chciałam bardzo podkreślić, że dzięki naszym posłom, którzy inicjowali i udało się to urzeczywistnić, że finansowanie na drogi są zwiększone, to każdy samorząd otrzymał większy procent na drogi i, i cieszymy się z tego i wiem, że ubiegają się nadal o powiększeniu tej kwoty. Jest bardzo ważne. Jak również wodociągowe, kanalizacyjne projekty trwają teraz w piętnastym roku. Rozpoczęto Mariampolskie, Dziszki, Rukojnie. Taki duży projekt, cztery i pół miliona euro koszty jego ponoszą, jak również Rzesze, Zujuny. No i we wszystkich sprawach musiałam to przedstawić w swoim sprawozdaniu. Jest wydana taka książka, wydawnictwo takie o naszej działalności i naświetlone na stronie internetowej wiele kolejnych projektów, które zostały urzeczywistnione w piętnastym roku, a w tym roku kontynuujemy i nowe projekty również też powstają.
Pani mer już wspomniała o bardzo ważnym, poruszyła bardzo ważny temat oświaty. W większości szkół średnich w rejonie wileńskim się udało uzyskać akredytację. Natomiast pozostało kilka, które jeszcze czeka na akredytację, na decyzję władz oświatowych. Pani mer jest pani optymistką w tej sprawie. Uda się tym szkołom? I jakie są to szkoły?
No właśnie, jak mówiłam, udało się nam, już mamy dwadzieścia jeden gimnazjum, to też również zawdzięczam <clears throat> naszemu przewodniczącemu Akcji Wyborczej Polaków na Litwie, panu Waldemarowi Tomaszewskiemu, który naprawdę tak uporczywie no, w tym kierunku pracował i przekonująco i, i osiągnęliśmy taki naprawdę dobry wynik. Zostały trzy z kolei szkoły średnie, to szkoła w Zujunach, w Miednikach i w Wolczunach z rosyjskim językiem nauczania. No, już mogę zapewnić na pewno wszystkich mieszkańców gminy Zujuńskiej albo tych rodziców, których dzieci uczestniczają, uczą się w zujuńskiej szkole. Już mamy list z Ministerstwa Oświaty, że w, w końcu roku tego przyjadą akredytować, sprawdzać szkołę zujuńską. Według mnie kryteria są już wszystkie spełnione i na pewno myślę, że ta szkoła zostanie akredytowana. Z kolei szkoła średnia w Miednikach będziemy też, myślę, że ubiegać się nadal o akredytację, bo to jest szkoła na pograniczu i myślę, że naprawdę jest potrzeba i osiągniemy też ten to cel. Jak również Wolczuńska, bo jest jedyną szkołą średnią z rosyjskim językiem nauczania. Tak więc myślę, że się należy też akredytować. Będziemy dążyć do tego.
Jest pani optymistką.
Pani mer, rok dwa tysiące szesnasty jest rokiem miłosierdzia. Nadzwyczajny jubileusz miłosierdzia ma zapewne duże znaczenie dla samorządu, który w dwa tysiące dziewiątym roku dokonał intronizacji Chrystusa Króla.
Właśnie są takie plany nasze na ten rok, już wiele zostało urzeczywistnione, ale nie tylko ten rok miłosierdzia, przecież to był i rok beatyfikacji świętego Jana Pawła, już dzisiaj świętego Jana Pawła drugiego, również kanonizacja. Samorząd bardzo aktywnie uczestniczył w różnych imprezach, różne konkursy organizował, a w tym roku już temat powiązany z miłosierdziem Bożym. Już wiele zostało uczynione, w szkołach rejonu odbyły się katechezy zgłębiające tajemnicę Bożego Miłosierdzia. Dla młodzieży było zaproponowane uczestnictwo w programie edukacyjno-pielgrzymkowym śladami błogosławionego księdza Sopoćko i świętej Faustyny Kowalskiej. Odbyło się osiem pielgrzymek edukacyjnych. Młodzież chętnie uczestniczyła, wzięła udział około czterysta dzieci z rejonu, rejonowych szkół, jak również braliśmy udział w konkursie rejonowym poezji religijnej. Młodzież uczestniczyła, Mocny, kto ufa miłosierdziu Boga, jak również w poezji własnej. I chcę tu zaznaczyć, że gdy dzieci uczestniczą w takich konkursach, szykują się do tego, poznają te osobowości, poznają dzieło, poznają miłosierdzie Boże. I samorząd zawsze stara się, żeby zaangażować młodzież do tego udziału. Bo jestem wychowanką, tak powiem, świętej pamięci księdza prelata Józefa Obremskiego, z którym naprawdę miałam taką laskę od Pana Boga poznać tę osobę. I naukę jego poznać, może nie w całości, ale wiele, wiele czasu spędziłam. Zawsze troszczył się o to wychowanie dzieci. I, i po prostu wskazywał dla mnie, jako dla kierownika rejonu, że muszę też zadbać o to, żeby zachęcić młodzież i dzieci. Może w rodzinach nie zawsze jest praktykowanie takie religijne, to więc my też z dyrektorami szkół musimy zaproponować dla dzieci udział w różnych imprezach organizowanych i już zbliża się czerwiec miesiąc i tradycyjnie odbywa się pielgrzymka. To już bliżej dni, to siódmego czerwca ksiądz prelat odeszedł do, pra, do Pana, dwunastego czerwca ma Dzień Kapłaństwa. Tak więc w tym czasie zawsze organizujemy pielgrzymkę Turgieli Mojszegola. Młodzież będzie pogłębiać też jak również naukę o miłosierdziu i jak i naukę księdza prelata. Wszystkich zapraszam i bardzo czekam, że z każdej szkoły będzie udział wielu, wielu chętnych, bo myślę, naprawdę w tej duszyce młodej coś zostanie z tej, tej nauki, z tych spędzonych chwil właśnie podczas tej pielgrzymki. Tak więc odbędzie się dziesiątego dwunastego czerwca pielgrzymka Turgielia Mojszegola. Msza święta rozpocznie się o dziewiątej godzinie w Turgieliach. Na, na tą mszę świętą tak powiem, obiecał <laughs> może przybyć biskup Poniszkajtis, błogosławić nas. Tak więc serdecznie wszystkich zapraszam. Później znaczy nasz, nasza młodzież uczestniczyła również w Kongresie Miłosierdzia, jak również udział w Światowych Dni Młodzieży, a w listopadzie, po Światowych Dniach Młodzieży, już w jesieniu, gdy dzieci przyjdą do szkoły, zbierzemy się w Bieskunach na czuwanie wspólne, na omówienie właśnie tych wszystkich tych imprez religijnych w szkołach.
Pani mer, bardzo dziękujemy za rozmowę i za przybycie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję dla pani. Ja również życzę dla radia wszelkich, wszelkich pomyślności. Bardzo cieszymy się, że nasi słuchacze dowiedzą się więcej o Wileńszczyźnie, o naszych sprawach, co się dzieje u nas. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.